Dobry wieczór Państwu. W to niedzielne popołudnie w telewizji internetowej Niezależny Lublin witają Państwa Ryszard Hołubowicz, pani doktor Ewa Kurek.
Witam Państwa, witam Panie redaktorze.
Kolejny odcinek programu Tydzień z głowy. No tak jak się zastanawiałem, jaki temat rozmowy wybrać, no to wyszło mi, że tu nie ma wyboru. Czyli no niestety epidemia, pandemia koronawirusa, tego, że dotarł on już do Polski, to, że tych zakażonych przybywa, to, że widać, że ludzie się tego boją, to, że na ulicach jest coraz mniej ludzi. Pani doktor, czy pani jest przerażona tą sytuacją, czy podchodzi pani do tego spokojnie? Nie ukrywajmy, że obydwoje niestety jesteśmy w tak zwanym, jak to się nazywa, bardziej podatnym wieku, czy coś takiego
A bardziej narażony, tak.
bardziej narażony na zarażenie.
No nie, proszę Państwa, dla mnie to takie zaskoczenie, bo jako historyk oczywiście trochę o tych zarazach, które panoszyły się, które pustoszyły właściwie Europę i świat, trochę więcej wiem i ku mojemu zdziwieniu po prostu doświadczamy tego samego, czego nasi przodkowie blisko 700 lat temu, bo trzeba wspomnieć największej czarnej śmierci z roku 1346. Czarna śmierć przedostała się do Europy też z Chin. Czarna śmierć, czyli
Ospa? Nie.
wyleciała mi ta nazwa choroby. Dżuma, przepraszam.
Dżuma, tak.
Czarna śmierć, czyli dżuma po prostu, która dżuma zaczyna się od tego, że paznokcie robią się sine, fioletowe, powiększają się węzły chłonne. I ta dżuma do Europy dotarła też z Chin, tak jak i teraz przez Krym dostała się do Europy i potem jeszcze do północnej Afryki i kosztowała, liczy się szacunkowo oczywiście, od 30 do 60% ludności wtedy umarło. I odbudowa ludzkości zajęła 150 lat. Po 150 latach dopiero liczba ludności w Europie osiągnęła ten stan jak sprzed czarnej śmierci. Z tym, że to wtedy to nie był jeden rok, to było, zaczęło się w 46, w 49 kolejna fala, kolejne fale.
Tak.
Oczywiście nie było takiej medycyny jak teraz i no moje zdziwienie jest takie, że no przeżywamy to samo, suplikację, której w Boże Ciało się śpiewało. Od powietrza, głodu, ognia i wojny zachowaj nas, Panie. Od powietrza, czyli właśnie od zarazy, bo tak w średniowieczu powietrzem nazywano wszelkie zarazy i wszelkie choroby, które opustoszyły ludzkość. No, trzeba po prostu podejść do tego ze spokojem. No, żyjemy w innej epoce. Proszę Państwa, zawsze można przesiedzieć jednak w domu. Każdy z nas powinien sobie jakąś formę kwarantanny założyć dla swojej rodziny, szczególnie pilnować dzieci, młodzież, żeby nie wychodzili z domu. I wtedy w XIV wieku, o dziwo, to cud boski trzeba powiedzieć, że wtedy, kiedy we Włoszech, tak jak i no, dziś też Włochy są najbardziej ogarnięte zarazą, to w tym XIV wieku, w 1346 roku i w następnych latach Włochy były najbardziej tym dotknięte. We Florencji wymierały całe kamienice, całe domy, całe rezydencje. Nie ocalał nikt. To był horror po prostu. Nie starczało trumien, grobów. Pojawił się wtedy zwyczaj po prostu wrzucania zmarłych ludzi do dołu. Także wtedy w tym XIV wieku, dzięki Ci, Panie Boże, ta dżuma nie dotarła do Polski. Także XIV wiek dla Polski był wiekiem no, bardzo dobrym, czasy panowania Kazimierza Wielkiego, które były początkiem takiej wzrostu Polski, wzrostu i dobrobytu. No i miejmy nadzieję, że i tym razem jakoś Opatrzność Boska ochroni nas, no ale strzeżonego Pan Bóg strzeże, także musimy się wszyscy po prostu pilnować, każdy z osobna. I tu moja nadzieja jest takiej obywatelskiej odpowiedzialności Polaków, bo jednak jesteśmy narodem takim dość odpowiedzialnym. To, co pan redaktor mówił, że puste ulice, jechałam teraz samochodem, widziałam w autobusie 2-3 osoby siedzi. I tak trzymać. No trochę zjawisko takie, że słyszałem z tym nadmiernym kupowaniem jedzenia. No po co to?
Jedzenia nie braknie w Polsce i nie ma to sensu, a stanie w tych kolejkach długich i jak wszyscy na siebie chuchają, to jest bardziej po prostu niebezpieczne niż to, że zamiast, że czegoś tam w domu braknie nam śmietany czy mąki chociaż. No wracając do tych epidemii, tych zaraz, jak wtedy namówiono tego morowego powietrza, no to też to wiąże się i z kwestią i historii Polski, i Żydów. No bo no jednak to barbarzyństwo Niemców wtedy chyba przybrało takie największe rozmiary ze strachu przed epidemią. W roku 1349 oczywiście Niemcy oskarżyli Żydów o to powietrze morowe, o zarazę. Oskarżyli Żydów, że zatruwają studnie. Także w tym wypadku to tak trzeba tak popatrzeć na tych Żydów ze współczuciem, bo Bogu ducha winni Żydzi nie mieli nic wspólnego z chorobą, która przyszła z Chin i dotarła do Niemiec. Nagle ich obwiniono i przy okazji nie dość, że ludzie umierali na dżumę, na zarazę, to właśnie w tym feralnym roku 1349 zaczęło się po prostu mordowanie Żydów. W Moguncji, w Kolonii, w Strasburgu. W XIV wieku ponad 200 społeczności żydowskich na terenie Niemiec zostało wymordowanych i to spalonych po prostu na stosach. Ciągnęli ci Niemcy biedne żydowskie dzieci, kobiety, mężczyzn, budowali stos na rynku i ich palili. I dlatego ja często powtarzam, że tak to i zostało w XX wieku po prostu krematoria to tylko tradycja wywodząca się od XIV wieku palenia ludzi.
A Żydzi i tak tych Niemców kochają.
A Żydzi i tak Niemców kochają. No to wszystkich rzeczy rozumem się nie wyjaśni.
Coś w genach tu musi być dziwnego.
No.
Tak.
I dżuma też szalała jeszcze wiele razy. W roku 1771 bodaj, w XVIII wieku, wtedy kiedy Rosjanie sięgali po prostu po Polskę i szykowali się do rozbioru i te polityczne po prostu podboje i nie przeszkadzało im to, że w Moskwie giną ludzie i dżuma zabrała w Moskwie. Liczy się, szacuje się też od 30 do 60% ludzi, czyli Moskwa absolutnie wtedy opustoszała. No, dżuma jeszcze w XIX wieku, w połowie XIX wieku zdziesiątkowała Chiny. W 1900 roku jeszcze dżuma w USA szalała. No i ostatnia właściwie taka pandemia, z którą mamy podobną dziś do czynienia, no to grypa nazywana Hiszpanką, ale nie wywodziła się z Hiszpanii, tylko była przywieziona przez wojska w czasie I wojny światowej, przez wojska amerykańskie, które przyjechały do Europy kończyć pierwszą wojnę światową.
Hiszpanka.
No i ta Hiszpanka rzeczywiście zabrała 50, około, szacuje się około 50 milionów ludzi na świecie. No dziś minęło 100 lat, jesteśmy o tyle bezpieczniejsi, że mamy jednak więcej szpitali, inną opiekę, medycyna poszła dalej. No ale przede wszystkim w wypadku pandemii, epidemii, to od nas, od każdego z nas zależy, co będzie dalej. Czy zachowamy się tak, jak mówię pogardliwie, ciecia osoba w państwie, czyli marszałek Senatu, profesor medycyny, już nie pamiętam, jak on się nazywa, Grodzki, profesor Grodzki, który sobie w szalejącej epidemii we Włoszech musiał jechać na narty, ciągnął ze sobą ochronę.
Grodzki.
Potem jak wrócił na lotnisku, nie chciał, bo przecież ciecia osoba w państwie to jest półbóg, to nie chciał wypełnić tej karteczki, gdzie będzie mieszkał. Po 3 dniach on, lekarz, poszedł na izbę przyjęcia. Przecież mógł być zarażony. No, nie bierzmy przykładu z cieciej osoby w państwie, tylko po prostu kierujmy się rozumem i oczywiście to jest nudno siedzieć w domu, mnie też jest nudno, no ale mam kwarantannę od dzieci i jedyny występek to po prostu przyszłam do Państwa, z Państwem porozmawiać. Dziękuję bardzo, trzymajmy się zdrowa, dbajmy o siebie i przetrwamy, mam nadzieję, tak jak w XIV wieku.
I pani doktor, wie pani co? Ja sobie pozwolę jeszcze na koniec na taką drobną osobistą refleksję, bo była też jeszcze w XX wieku epidemia czarnej ospy w Polsce. To była bardzo taka, że tak powiem, o znikomym zasięgu, to Wrocławia i rejonów dotyczyło. To był 1963 rok i dlatego to wspominam, bo na tych terenach jako dziecko na wakacjach przebywałem. Czyli do dziś pamiętam, jak została mi zafundowana szczepionka przeciwko tej ospie. Wszystko na szczęście zadziałało. Ten zasięg był ograniczony, bodajże kilkanaście osób w Polsce zmarło.
No ale to po prostu nie ma tego, nie miało to na szczęście, chwała Bogu, oczywiście tego zasięgu, co ta dzisiejsza pandemia koronawirusa. No ale mam nadzieję, że damy sobie z nią radę.
No ja też uważam, że damy sobie radę, bo rząd, trzeba powiedzieć, robi wszystko, co możliwe. Nawet przeczytałem niedawno, że ten nasz minister zdrowia Szumowski, który nie wiem, jak on od tygodnia czy dwóch, czy on w ogóle sypia, że jest to lekarz, który jako młody, świeżo po studiach lekarz, jako wolontariusz razem z żoną pracowali w Kalkucie, pomagali matce Teresie.
Tak, jako wolontariusz. Teresie.
Więc tu jestem spokojna o jego zaangażowanie moralne i wiedzę i różne rzeczy. No to wspaniały człowiek po prostu nam się trafił, ten minister zdrowia. No i słuchajmy go i naprawdę sam minister wszystkiego nie zrobi. To od nas zależy, czy my przypilnujemy zwłaszcza swoje nastoletnie dzieci i wnuki, czy zatrzymamy ich w domu, bo tak jak stało się we Włoszech, żeby nie zaczęli. To jest normalne, że młodzi ludzie pójdą na plotki, a na piwo, a to, a tamto. Po prostu trzeba przytrzymać ich w domu i to od naszej dyscypliny zależy, czy ta epidemia pójdzie w górę, czy zacznie spadać.
Trochę jak ferie to traktują niektórzy.
Także no na razie, jak popatrzymy na inne kraje, to jeszcze Polska jest jako tako, albo jest na początku, albo będzie chroniona. Ale powtarzam, to od naszej takiej obywatelskiej odpowiedzialności zależy, co będzie dalej.
Dziękuję bardzo pani doktor.
Dziękuję bardzo Państwu i życzę zdrowia.
Dziękuję państwu serdecznie. Dziękuję serdecznie za uwagę. No i oczywiście na koniec tradycyjna prośba. I to nie są jakieś takie puste słowa. Naprawdę istnienie tej telewizji, robienie tych programów, zapraszanie pani doktor Ewy Kurek, zapraszanie innych gości w naszej telewizji jest naprawdę uzależnione od państwa wsparcia. Także bardzo proszę o wsparcie naszej telewizji. Jak to zrobić, jest napisane w każdym pierwszym komentarzu pod audycją. Zapraszam Państwa do korzystania z tego. Wtedy będziecie wiedzieli, że nasza telewizja jest współtworzona dzięki Wam. Wy będziecie też autorem sukcesu naszej telewizji.
Ja również przyłączam się do tych próśb, bo naprawdę państwo nie daje grosza na niezależny Lublin. Czasem się śmieję, że właściwie tak działamy jak za komuny w podziemiu w stanie wojennym, <laughs> na pół legalnie. Na pewno nielegalnie finansowo, w sensie takim, że nikt nam grosza poza państwem nie da. No i tyle, musimy sobie radzić, a bez państwa będzie bardzo trudno.
Nie daje, taka jest prawda.
Jeszcze raz dziękuję.
Wzmocnię te słowa. Bez Państwa będzie to niemożliwe.
Dokładnie tak.
Dziękujemy bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia w kolejnych programach telewizji internetowej Niezależnej Lublin. Dziękuję Państwu.
Dziękuję.